Witam serdecznie w poradniku do gry Duna. Dzisiaj powiemy sobie co nieco o zbrojach. Jak wiemy, jeżeli chodzi o zbroje, czy tam pancerze, jak zwał, tak zwał, w grze Duna, to mamy trzy rodzaje pancerzy. I tutaj, jak Wam pokażę zaraz, są pancerze podstawowe i pancerze legendarne. Trzy rodzaje pancerzy, czyli mamy filtraki, pancerze lekkie oraz pancerze ciężkie. I teraz tak, ważna informacja na początek, to nie opłaca się wydawać punktów badań na te podstawowe pancerze. Dlaczego? Ja tutaj wydawałem, bo jeszcze o tym właśnie nie wiedziałem, a dzięki temu, że wy mnie oglądacie, będziecie mogli uniknąć tego błędu. Dlatego nie opłaca się wydawać, oprócz kombinezonów przeciwpromiennych, bo na nie to warto wydać pieniążki, bo ciężko znaleźć legendarny kombinezon przeciwpancerny, znaczy pieniążki dane. Ciężko znaleźć legendarny pancerz przeciwpromienny, natomiast zbroje bez problemu znajdziecie legendarne. I to jest właśnie powód, dlaczego nie warto tutaj wydawać. Po pierwsze, zobaczcie sobie przykład. Jeżeli filtrak, który znajdujemy, tutaj mamy filtrak, tu jest, o, okrycie filtraka drążyciela. Jeżeli mamy filtrak drążyciela, na przykład miedziany, to jest produkt miedziany, który ma pancerz 104, tymczasem lekka zbroja, jak zobaczycie tutaj lekka zbroja na pancerz Kiraba, to się nazywa, na biomie już żelaznym, ma pancerzu 16. To nawet jak połączycie to ze spodniami, które mają pancerza 11, to <laughs> o ile więcej macie pancerza na takim legendarnym filtraku. A warto jeszcze zaznaczyć, że na przykład lepszy legendarny filtrak, jak już będziecie na żelaznym biomie, idzie znaleźć tutaj w tej jaskini Pieczara Ganimy, gdzie będziecie mieć jeszcze lepszy filtrak. I ogółem tak samo, jeżeli, a nawet jeśli byście chcieli, powiedzmy, legendarną zbroję, to tak samo ze zbrojami to jest jeszcze większa różnica w pancerzu, bo dajmy na to, na takim żelaznym biomie znajdziecie Mendy, ciężki pancerz oraz lekki chusta wiarołomcy, więc jest to po prostu, powiem wam, zupełnie nie, który ma 113 pancerza, natomiast taka Mendy wartość pancerza ma 62, więc ten chyba jest ciężki. Tak, ciężki pancerz, a to jest lekki, przepraszam, odwrotnie. Czyli to jest lekki, a to jest ciężki. No i po prostu tutaj dochodzimy do takiego paradoksu w tej grze, że tak naprawdę nie opłaca się w ogóle uczyć pancerzy tych podstawowych, no chyba że już będziecie mieć, nie wiem, wszystko nauczone, ale to jest prawie że niemożliwe, bo ilość punktów jest ograniczona i musicie tak naprawdę już zbadać dalekie piaski, a wtedy to już w ogóle zupełnie nie ma sensu no, uczyć się tych pancerzy z niższych biomów. Dopóki wam punktów tutaj Starcza, to lepiej wydawać te punkty na przykład na pojazdy, których legendarnych rzeczy dużo nie znajdziecie, chociaż też są skrzydła, też są różne rzeczy legendarne do pojazdów, ale mimo wszystko i tak wam się przydadzą te schematy w jakiś sposób do pojazdów, bo do pojazdów wiadomo, legendarkę można wytworzyć raz, natomiast pancerz szybko się też nie zużywa, szybciej się zużywają pojazdy niż pancerze, więc tym bardziej nie warto inwestować punktów w te podstawowe zbroje. No i teraz tak, jaki pancerz warto, jak już przerobiliśmy sobie wartość legendarek nad zwykłymi przedmiotami, to w jaki pancerz warto inwestować? To wszystko zależy, wiadomo, od waszego stylu gry, aczkolwiek jeżeli chodzi o mistrza miecza oraz mentata, czyli takiego powiedzmy snajpera, no to tutaj, czy ewentualnie Bene Gesserit, no to tutaj wszystko zależy od właściwie lekki pancerz lub filtrak. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chodzi o mistrza miecza, no to musicie mieć prędkość. Ciężkie pancerze, jak sobie tutaj zobaczycie, ciężkie pancerze ograniczają zryw i szybciej zużywa się wam jakby kondycja. Jednakże trzeba pamiętać o tym, że w tej grze możecie mieszać zbroje, więc możecie na przykład, jeżeli wam brakuje, jeżeli zbyt szybko jesteście powalani, to możecie na przykład założyć ciężką kurtkę, która da wam więcej pancerza, a na przykład lekkie spodnie, buty, rękawiczki na przykład i hełm. Możecie miksować te komplety wszystkie, niezależnie od tego, jaką macie klasę i po prostu sobie znaleźć optymalny poziom pancerza, który pozwoli wam przyjemniej grać. Natomiast filtrak tak naprawdę po tej początkowej fazie rozgrywki tutaj i tutaj potem się przydaje mniej. Jednak nie do końca tak mniej, bo jak będziecie już na dalekich piaskach i w ogóle nawet tutaj, jak będziecie na tym biomie, jeżeli będziecie na przykład nastawiać się na farmienie, to polecam wam resetować drzewko umiejętności i po prostu wydać sobie więcej wtedy punktów w planetologa, który oczywiście jest taką na przykład naprawa pojazdów i tak dalej, który jest taką klasą, która pozwoli wam zaoszczędzić surowce i pozwoli wam wydobywać tych surowców więcej dzięki jego umiejętnościom. Natomiast w momencie, jak tam powiedzmy 2 dni sobie pofarmicie, pamiętajcie, że reset drzewka możecie robić co 2 dni, no to potem możecie kolejne na przykład 2 dni nastawić się na eksplorację podziemi, czyli eksplorację tych stacji badawczych, baz przeciwników i tak dalej. Wtedy robicie sobie postać pod walkę. Jak robicie postać pod walkę, no to w momencie jakbyście wybrali właśnie mistrza miecza czy mentata, no to polecam lekki pancerz. Filtrak też się troszkę też się nada, jednakże ze względu na to, że filtrak zajmuje te dwa miejsca, będzie miał niższy pancerz. Dlaczego? Dlatego, że jak macie zwykły na przykład lekki pancerz, no to macie 5 razy na przykład powiedzmy, że pancerz ma wartość 100 mniej więcej na wszystkich przedmiotach. No to przy lekkim pancerzu będziecie mieć wartość 500, a przy filtraku będziecie mieć wartość pancerza 400, bo macie tylko 4 elementy ubioru. Natomiast filtrak ma przewagę do farmienia, dlatego że żeby filtrak wam dobrze działał, wystarczy, że założycie tą kurtkę i spodnie, one są połączone razem, jeżeli chodzi o filtraka. Nie mam akurat żadnego pod ręką, żeby wam to pokazać, ale no to nie jest jakieś tam skomplikowane. Po prostu te dwa sloty zajmuje filtrak. I potem możecie na przykład tutaj na górę założyć sobie maskę do farmienia na przykład przyprawy, jeżeli lecicie na dalekie piaski. Na ręce możecie założyć, dajmy na to, rękawice wspomagające was w zbieraniu wody, tym tutaj kolektorem rosy, a buty mogą być na przykład pływającego kroku, które sprawią, czy tam jakieś lepsze takie, które sprawią, że będziecie mniej zwabiać do siebie czerwia. Więc to nie jest też tak, że ten filtrak, mimo że ma tylko 4 części, już jest po jakimś czasie zupełnie nieprzydatny. Przydaje się do farmienia surowców i jeżeli chodzi o farmienie surowców, czy to na dalekich piaskach, czy na basenie Haga, to właśnie w tym momencie polecam Wam filtrak. Natomiast do chodzenia do podziemi, no to polecam lekki lub ciężki pancerz, ewentualnie miks. No chyba że ja nie grałem taką klasą, ale jeżeli lubicie grać takimi tankami i na przykład zainwestujecie w żołnierza, no to macie tutaj taką umiejętność jak zwinność pod obciążeniem, która pozwoli Wam lepiej poruszać się w ciężkich pancerzach, bo ciężkie pancerze mają to do siebie, że głównie działają na kondycję, czyli spowalniają Wam zryw, szybciej zużywają podczas zrywu kondycję, spowalniają Was, jesteście wolniejsi i ogółem, no wiadomo, wszystko co się wiąże z ciężkim pancerzem, czyli ogółem ciężki pancerz raczej nie jest do walki wręcz, ani do bycia snajperem, bo jak będziecie snajperem, to musicie szybko przemieszczać się pomiędzy punktami i no i po prostu też ludzie, przeciwnicy was, zanim dostrzegą, wy powinniście jakby jak gracie jako snajper, eliminować przeciwników z odległości tak, żeby was nie widzieli, a nawet jak was widzą, to dużo ich pocisków was nie trafi, więc przydatność ciężkiego pancerza dla snajpera jest mniejsza niż wiadomo dla ciężko zbrojnego, jak będziecie na przykład chcieli grać gościem, który obsługuje działko wulkan, które jest mega ciężkie, no to wtedy możecie pomyśleć właśnie o ciężkim pancerzu. No i to właściwie to są wszystkie różnice, czyli podsumowując, po pierwsze nie inwestujemy punktów badań w podstawowe pancerze, bo to się najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Szybciej znajdziecie jakieś fajne legendarki, które warto zainwestować i sobie je wytworzyć.
Po drugie, jeżeli gracie klasą miecznika lub snajpera, takiego asasyna, to albo filtrak, albo lekki pancerz. Po trzecie, trzeba pamiętać, że można sobie miksować te wszystkie pancerze i jak na przykład założycie tylko ciężką kurtkę, może wam dodać bardzo dużo do pancerza, a wcale was tak jakoś straszliwie nie spowolni, jeżeli pozostałe przedmioty będziecie mieć lekkie, więc warto sobie miksować. No i po czwarte, pancerz powinien być dostosowany do klasy pancerza. No i teraz jeszcze na koniec jedna rzecz, co zrobić, no bo wiecie, jak pomieszacie sobie ten pancerz, różne pozakładacie elementy, to ta postać może wyglądać dziwnie, ale na to jest też rada, naciskacie przycisk U i jak naciskacie przycisk U, to możecie sobie zakładać różnego rodzaju skiny. Skiny można kupić u handlarzy, ale też jeżeli macie na przykład tam Deluxe Edition czy legendarną edycję, no to macie różnego rodzaju skiny już w tym zawarte, ale też skiny dostajecie za niektóre zadania kontraktów. I teraz klikamy sobie tutaj zbroję i na przykład zamiast tej maski, żeby widzieć, mogę sobie założyć na przykład taki skin. I wtedy nikt nie wie, że mam maskę, albo na przykład taki, nie? No to wszystko już wiadomo, zależy. Mam takie skiny odblokowane, mam w tej chwili i mogę sobie wszystkie je bez problemu zakładać. Ten chyba się właśnie kupuje po prostu rodu. Dobra, załóżmy, że założę sobie rodu Atrydów, jak to wygląda. I widzicie, jak widzicie, możecie sobie zakładać zbroję, czyli kosmetykę i wtedy nie widać, co macie ubrane pod spodem tak naprawdę, więc możecie sobie to dowolnie miksować, a ten miks nie będzie wam też przeszkadzał estetycznie. Atryckie spodnie zwiadowcy, o, atryckie spodnie zwiadowcy. Tutaj atrycki napierśnik zwiadowcy dałem, tutaj dałem atrycki hełm zwiadowcy i jeszcze buty, atryckie buty zwiadowcy. No i jak widzicie, możemy sobie taki komplecik założyć. Możemy oczywiście też kolorystykę sobie dobrać inną, niekoniecznie atrycką, ale dzięki temu, że mamy te rzeczy po... A, no i jeszcze hełm, nie, hełm to już założyłem? Atrycki hełm zwiadowcy i bach. No i jak widzicie mamy, aha, jeszcze rękawice. Atryckie rękawice zwiadowcy. No i jak widzicie, teraz mamy atryckiego zwiadowcę. Jeżeli chodzi o te kosmetyki, jest to świetne rozwiązanie, no bo wtedy pod spodem możecie mieć całkowity miszmasz. <laughs> Możecie mieć pomieszane różnego rodzaju zbroje, jakie tylko chcecie, a dzięki tej kosmetyce nie będziecie wyglądać, jakbyście wyszli z cyrku, tylko będziecie mieć jakiś fajny set założony faktycznie na sobie, więc działa to całkiem spoko. No i właściwie tyle, jeżeli chodzi o zbroję.
Pamiętajcie, że legendarne zbroje, mogę wam jeszcze powiedzieć tutaj na początek, jeżeli będziecie na przykład na biomie żelaznym, no to legendarne zbroje wypadają w stacji badawczej numer 10, wypadają też tutaj 97, jest też w anomalii takowa zbroja oraz gdzieś tu było to, chyba w bastionie skalnym Blat, ale pewności nie mam. Bo w kwaterze też coś wypada, tylko nie pamiętam, co dokładnie w kwaterze wypada, albo w warcie górnika. Tam często wypadają miecze. No dobra, mniejsza z tym. To już musicie farmić sami. Mam filmiki odnośnie tego, gdzie farmić legendarki, legendarne przygody Mata. Polecam sobie obejrzeć. Niedługo będą odcinki z tego biomu i z tego biomu tutaj. Z tych dwóch biomów też będą odcinki i tak dalej, i tak dalej. Tych odcinków, jeżeli chodzi o farmienie legendarek, na pewno jeszcze sporo będzie w przyszłości się pojawiać. To jeżeli nie będziecie w stanie znaleźć sami takich legendarnych zbroi czy tam broni, no to zapraszam na mój kanał i do oglądania moich filmików w tym temacie. Natomiast co jeszcze mogę Wam powiedzieć odnośnie zbroi? Jeżeli chodzi o ten pierwszy, odnośnie takiej już taka ciekawostka, jeżeli chodzi o ten pierwszy biom, to najlepsza zbroja leci tutaj w brzegu Archeonu. Jest to właśnie ta, którą mam na sobie, czyli syndykatu. Zbroja syndykatu leci Wam właśnie w tym tutaj Archeonu. I tutaj jak będziecie latać regularnie ważkami, to w końcu wyfarmicie cały secik syndykatu. Natomiast jak będę już miał jakieś informacje odnośnie tego, jaka najlepsza fajna zbroja lekka wypada na dalekich piaskach, to oczywiście mam nadzieję, że w przyszłych filmach się tego ode mnie dowiecie. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hejo!